Siemanko, siemanko, mamy dziesiątego maja, poniedziałek, a więc nowe N F T Newsy. Tym razem późnym wieczorem otrzymujecie je, ponieważ dzisiaj byłem aż na dziesięć godzin w mojej kopalni fiatów. Natomiast sporo dosyć ciekawych newsów. Jeżeli tutaj jesteście po raz pierwszy, to pamiętajcie, żeby zasubskrybować kanał, żeby oglądać od deski do deski. Dzięki temu pomagacie mi w rozprzestrzenianiu dobrych newsów o grach opartych o N F T, o blockchain i kryptowalutę. A teraz przechodzimy już do newsów dzisiejszych. I tutaj pokazuję Wam mój profil na Instagramie. Dlaczego? Ponieważ w sytuacji, kiedy mam takie dni, gdzie jestem dłużej w pracy, a czasami od czasu do czasu um, przeglądam informacje, co się dzieje na Twitterze, to będę też chciał dać Wam jakiś pośredni komentarz. Myślę, że takimi jakimiś drobnymi um, filmami szkoda tutaj, e, że tak powiem, zaśmiecać e, YouTube. E, na YouTubie będą w drobnych, takich mniejszych filmach pojawiały się tylko jakieś ważne komentarze, kiedy właśnie Wam wrzucę N F T Newsy, coś tam o live'ie, e, kiedy. Natomiast takie bieżące komentarze postaram się wrzucać tutaj e, na Instagram, dopiero to rozkminiam. Natomiast no, myślę, że sobie jakoś w miarę e, poradzę. Tyle jest tych różnych e, social media, natomiast każde jakby do czego innego się nadają, więc jeżeli chcecie być w takie dni jak dzisiejsze gdzieś tam na bieżąco z tymi informacjami, nie czekać na ten zlepek takich newsów, no to tak jak mówię, zapraszam na Instagram. No i oczywiście link macie pod moimi filmami. A teraz już przechodzimy do moich ulubionych statystyk, czyli tutaj dziesięć najlepszych N F T-ków, które w ciągu dwudziestu czterech godzin zyskało. No i z takich mi dobrze znanych to jest B C U G, czyli Blockchain Cuties, Fine, platforma, którą Wam rekomendowałem, Refinable, tworzona przez Binance'a i mister Beasta, czyli bardzo znanego youtubera. No i tutaj e, z tych takich e, znanych to te ostatnie Chats i e, Waifu, a też je dosyć e, kojarzę. Lecimy z kolejnymi informacjami. Tutaj macie trzydzieści a, tokenów, że tak powiem, w, w trendzie na CoinGecko od pierwszego do siódmego maja. No i co? Tutaj mamy mm, gdzieś wy, wymienione e, Kamis, natomiast na pierwszym miejscu w pierwszej dziesiątce mamy Matic, mamy Doge'a, e, z naszych jest T L M, mm, Fine, tak jak mówiłem, z tych takich e, platform e, N F T, Cóż tu możemy, do N F T możemy Zilikę, bo mamy tutaj piłkarzy, więc śmiało można dodać a, Zilikę. I z tego co widzę, to tutaj na ten moment e, chyba e, wszystko z tych projektów. Warto sobie czasami gdzieś tam je przylukać i spa-, spojrzeć, jak się dalej będą rozwijać. Tutaj dosyć takie a, zabawne zdjęcie a, i jak tutaj ludzie próbują rozkminić, o czym będzie e, Elon Musk e, mówił, co będzie kolejnego e, pompował, i tutaj jest wskazane, że pompka, która e, wynikła na Etherze, jest związana e, tutaj z Elonem Muskiem, także takie różne e, ciekawe koncepcje e, w niektórych social mediach się pojawiają. E, Tutaj zwracam uwagę, gra MIST, która e, pojawiła się na jednym z naszych e, live'ów. E, no i pokazuję tutaj, bo wkrótce mają być tworzone karty N F T. E, mi się one dosyć bardzo e, podobają, bardzo fajnie to wszystko e, wygląda, taki troszeczkę trój, trójwymiar, a więc e, wszystko jest oparte o Binance Smart Chain, więc to też nie będzie zbyt dużo e, kosztowało. Warto, ja na pewno będę się tam gdzieś tam dalej przyglądał i będę Was informował, jak to wszystko będzie wyglądało. Mm, tutaj informacja dla osób, którzy, które posiadają AnRKeyX. Um, będzie on odpalony tutaj na PancakeSwapie. E, no i też jest bridge e, zrobiony e, tutaj z łańcucha Etheru e, na B S C, także mm, myślę, że to po-, pozytywne e, informacje odnośnie e, AnRKeyX. Odnośnie Guild of Guardians, no to dwie bardzo pozytywne informacje. Pierwsza to dostała się tutaj ta gra do takiego programu specjalnego Ubisoftu, który e, wspiera e, różne właśnie takie gry e, oparte o blockchain. Jedną z nich jest właśnie Sorare. Natomiast tutaj do tego p-, programu laboratoriów, jak widzicie, szósty sezon, dostaje się Guild of Guardians. No i kolejna informacja to tutaj e, wspólna współpraca Guild of Guardians z Sandboxem, która będzie mm, obfitowała to, że trójka bohaterów, tych, którzy są wyróżnieni, pojawi się też w Sandboxie, czyli będziemy takim troszeczkę, możemy powiedzieć, tak jak na Engine'ie to pla-, planują takiego mu-, multiversa, tak samo będziemy mieli a, i tutaj. E, lecimy dalej. Można już e, stakować, mamy informację, to obiecałem Wam, że e, dam informację w momencie, kiedy można będzie stakować już tutaj na portalu, e, na Alice, mm, tokeny, e, żeby dostać losy na loterię, która pozwoli nam zakupić e, landy, więc to już można, to jest od ósmego maja. Ja dopiero dzisiaj udało mi się to znaleźć, jakoś tak z, mało tutaj ty, tych informacji, mm, jakoś słabo to za, zareklamowali. No i można znaleźć to e, na portalu e, Lottery i trzeba podłączyć e, swój, o, z tego co mi się wydaje, portfel. No i wtedy po prostu jak mamy tokeny, to minimum dwadzieścia, um, tutaj jest pięć ALICE, natomiast z tego co wiem, to musi być to dwadzieścia ALICE. Powiem szczerze, że tutaj mm, ta My Neighborhood Alice aż tak nie jestem jakby e, przygotowany. Sama gra coraz bardziej jakby, powiem szczerze, troszkę mnie odstrasza z uwagi na to, że to no wszystko jest powoli takie jakby trochę niedopracowane. Um, ta data była przekładana, potem ta jakby promocja jakby gdzieś tutaj no tego ósmego, ja też przeglądam zawsze codziennie te, te newsy i jakoś nie wpadłem na to. O, no i ta strona też jakby do końca no nie jest jakby taka z-, zachęcająca. Mało tego, gdzieś tutaj było e, rozpiska, że e, Chromie można stakować e, na oddzielnym e, portalu Chromie, a że mają być uwzględnione pule płynności e, związane z ALICE. E, także sporo trochę to odbiega od wszystkiego, co wcześniej e, podali. To się zmienia z dnia e, na dzień, także troszeczkę nie są konsekwentni gdzieś tam w swoich e, działaniach. Zbyt, zbyt często coś jest przesuwane i, i dużo jakichś zmianek, zmienianych rzeczy. Troszeczkę mi to przy, przypomina Zedran, który e, troszeczkę lepiej wystartował z promocją, natomiast nie, nie podawał konkretnych informacji i ja sam byłem, tak jak i wy byliście, troszeczkę zagubieni, co, o której, gdzie i jak. Więc tutaj musicie samemu podjąć decyzję, tak jak mówię, no ja nie jestem doradcą inwestycyjnym, każdy musi sam spojrzeć na to. Oczywiście według mnie no, zakupy praktycznie w każdej grze landów e, powinny dać e, jakiekolwiek e, z, zwroty. Natomiast druga kwestia, czy my to będziemy grali i będziemy starali się przyciągnąć inne osoby do takiej a, gry. No na razie tutaj jeszcze nie zagłębiając się w ten projekt, no troszeczkę niektóre rzeczy są jak dla mnie e, dziwne, ale być może jeszcze to e, mocniej odpali.
E, odnośnie informacji odnośnie tokenu Tower, te, tak jak pamiętacie, live był mm, w piątek z Tomkiem, który nam sporo rzeczy tutaj powiedział. No i ja przypominam, że trzeba zakupić tokeny Tower na KuCoinie, M X C, Bilaxy, Uniswap i tutaj e, to będzie zaangażowany e, gaz e, tutaj w momencie dalej przesyłania na MetaMask e, będziemy płacić gaz, a potem trzeba będzie się połączyć z naszą stroną Crazy Defense Heroes, następnie zatwierdzić towery, czyli znowu opłata gaz i zakup e, skrzyń, czyli znowu kolejna opłata e, gaz. No powiem szczerze, tyle tych opłat mnie powoli troszeczkę e, odstrasza i dosyć e, to słabo wygląda. Ja się zastanawiam, czy po prostu na ten moment tych towerów nie kupić spekulacyjnie, choć widziałem już cena była zero zero chyba siedemdziesiąt, więc, więc to rośnie. Ciężko mi na ten moment na razie podjąć decyzję, musicie samemu to wszystko rozważyć i zobaczyć, w jaki sposób dokonać tutaj opłat i w jaki sposób podjąć najwłaściwszą decyzję. Tutaj o tyle jest ciekawa informacja, że Immutable, czyli druga e, Immutable X, czyli druga warstwa na Etherze, podpisała partnerstwo z Animoca Brands, czyli z tymi e, wszystkimi projektami. Co dla mnie jest dziwne, że nie poczekali jakby do momentu em, tej e, licytacji, tak? Mo- mogli to zrobić przed, jeszcze wcześniej, przed samą licytacją. Nie wiem, czy to zostanie, zdo-, zdążą to na tyle wdrożyć. Z tego co wiem, to aż tyle dużo rzeczy nie hula jeszcze dobrze po tym Immutable X. My gdzieś tam z Tomkiem tutaj prorokowaliśmy, że być może Polygon to będzie te, taka druga warstwa, która gdzieś tam zawiąże współpracę z, z Animoca Brands, szczególnie że Polygon teraz bardzo mocno aktywnie działa na, na rynku. Natomiast tutaj mamy Immutable X, czyli e, warstwa, która już współpracuje z Gods Unchained i War Raiders, to chyba to są jedne z największych projektów, z jakimi na ten moment a, współpracują. I lecimy dalej. A tutaj macie informację odnośnie VIMworld, że jeżeli zrobicie u nich na stronie e, K Y C, to będziecie mieli szansę mm, tutaj w zasadzie chyba zakupić. Um, nie jest wy-, wyjaśnione, czy to będziemy kupowali, a czy otrzymamy mm, taki specjalny e, N F T. Natomiast też będziemy mm, mogli Zakupić, o jest, buy, czyli zakupić. No i też e, zakupić e, będzie do dyspozycji e, pięćset tysięcy W I T, czyli tutaj e, tej e, waluty na Vim Dispenser. Więc kto tutaj tą grą, tą, na tą grę spogląda, warto się za, zainteresować, zrobić tego K C, a być może też, bo to jakby niczym nie szkodzi, już na tylu stronach robiliśmy te K C, a, K Y C w zasadzie um, z angielskiego, więc e, myślę, że tutaj do tej gry można mieć zaufanie i jakoś gdzieś tam nie, nie wykorzystają. Trochę informacji odnośnie e, Lympo. E, tutaj dla osób, które e, hodlowały mm, te tokeny, e, będzie jakaś tam specjalna nagroda, chyba w postaci jakichś medali. E, no i widzicie, cały czas jest informacja, że to tym się zajmuje Animoca Brands. Druga taka informacja to e, Lympo mm, będzie miało A M E jedenastego maja, czyli jutro o godzinie czternastej. Więc jeżeli ktoś chce zobaczyć, co się dalej będzie działo z tym projektem, to warto sobie obejrzeć, tym bardziej, że podejrzewam, że za zadawanie pytań będą do rozdania trzy N F T-ki i sto pięćdziesiąt dolarów w L M T. Kolejna taka informacja odnośnie e, Lympo kropka i o, e, to tutaj dołącza Moussa Diaby, mm, także macie informację, a zawodnik Bayernu Leverkusen. I pewnie też jakaś fajna, fajna taka karta będzie stworzona wraz z nim. No i kolejna rzecz, że tutaj można stakować tokeny L I M i L M T, a żeby wydobywać te ciekawe N F T-ki. Także możecie się już przyjrzeć i zobaczyć, jak to wszystko wygląda. Ja powiem szczerze, te karty dosyć, no dosyć fajne one wyglądają, takie żywe, te, te no podoba, ja lubię takie kolory, takie ne-, neonowe, dosyć mocno mi się to podoba. Natomiast chciałbym tutaj spojrzeć na jakieś gwiazdy sportu, które mi będą dobrze znane, mm, i wtedy być może mnie to zainteresuje. Ewentualnie jestem w stanie skusić się na jedną, być może dwie karty, mm, takie, które rzeczywiście dobrze będą, e, wyglądały, będzie dobry jakiś, e, pomysł na nie.
Z mojej strony, jeżeli chodzi o dzisiejsze N F T Newsy, to by było, e, na wszystko. Pamiętajcie, subskrypcja, łapa w górę, komentarz taktyczny, oglądamy od dechy do dechy, śledzimy wszelkie media społecznościowe. Pamiętajcie, że te linki wszystkie pokazują się na Twitterze. Kolejne medium to jest ten, e, Instagram. No i starajcie się, to od Was też zależy, jak nasza społeczność szybko się rozwinie, e, promować poprzez, e, udostępnianie. No i jeżeli mówię o jakichś grach i możecie skorzystać z refer, z linka polecającego, no to tutaj korzystajcie, bo dzięki temu wspieracie gdzieś tam mnie w moich, e, tutaj w moim rozwoju, a, a przez to i sam kanał. Miłego wieczoru, na razie, trzymajcie się.